Witam serdecznie, z tej strony Wiśniewski Michał, czyli forexyestrader. W trzech minutach postaram się Wam teraz pokazać, dlaczego warto zapisać się na najnowsze, słuchajcie, szkolenie e, forexyestrader. Jest to szkolenie płatne pod tytułem Zmiany Trendu. Ostatnie szkolenie, słuchajcie, które się odbywało, było to szkolenie podobno o powtarzających się układach na rynku, czyli jak wchodzić w powtarzające się momenty. Za chwilę pokażę Tobie, jak te momenty przykładowo wyglądają. Jest tutaj wiele szczegółów, które trzeba przestudiować na szkoleniu. Natomiast to jest przykładowo tego typu moment. Zobacz, jakie jest środowisko spadkowe, przestój, znowu środowisko spadkowe. Kolejny slajd, to samo środowisko, ten sam przestój, znowu spadek, tak? Kolejne środowisko, to samo, przestój taki sam, znowu spadek. To są różne instrumenty, różne interwały. O tym mówiliśmy na ostatnim, słuchajcie, szkoleniu, które było o wartości sześćset piętnaście przykładowo złotych. To szkolenie otrzymasz bezpłatnie do pakietu kolejnego szkolenia, które aktualnie będzie odbywało się w współpracy z forex University. Koszt szkolenia to jest osiemset dziewięćdziesiąt złotych. Otrzymujesz tak naprawdę kombajn, potężną wiedzę, poprzednie szkolenie na wideo, plus to szkolenie, które również będzie nagrywane na wideo, czyli zmiany trendu, powtarzające się, słuchajcie, paterny, czyli takie same układu, układy, ale w zmianie trendu, czyli jak największe ruchy tak naprawdę na Forexie odbierać. To jest jeden, słuchajcie, z tego typu patternów zwycięskich, który się powtarza. Trzeba dokładnie wiedzieć, jak zarządzać tym patternem, kiedy wchodzić w rynek, kiedy wychodzić z rynku. Zobaczcie, że tutaj on jest w kilku podobnych formach, podobnych układach, także to pokazujemy teraz na y, drugiej części szkoleniowej. Jest tutaj, zobaczcie, sporo też katalogów, które przygotowałem odnośnie rodzajów zmian trendu i jak je określać, tak? Zmiany trendu z fali A B C, zmiany trendu z definicji, zmiany trendu z małej konsolidacji, czyli prostokąta, duża konsolidacja, fałszywe zmiany trendu, y, zmiany trendu z dużego uderzenia, zmiany trendu na różnych wzrostowych i spadkowych instrumentach różnie funkcjonują tego typu zmiany trendu. Tutaj patrzymy na S and P pięćset, wykres ładnie powraca do wzrostu, ponieważ jest to prowzrostowy instrument akcyjny. Na walutach będzie to całkowicie inaczej. Czasami pozycje krótkie będą bardziej opłacalne. Także o tym mówiliśmy na y, szkoleniu poprzednim o zwycięskich układach ogółem. Y, o tym mówiliśmy również, ym, na, będziemy mówili na ostatnim webinarze, mówiliśmy o tym bezpłatnym i teraz będziemy mówili na płatnym szkoleniu. Także myślę, że to by było w sumie na tyle z krótkiej prezentacji, o czym będzie aktualne szkolenie, mm, dlaczego warto się na nie zapisać. Teraz spójrz, wypisałem tutaj, co otrzymujemy na szkoleniu, oprócz wiedzy, o którą wspomniałem, czyli, e, zmiany trendu, powtarzające się układy, kiedy wchodzi smart money, również jak budować strategię, bo to jest również połączone z komple-, z kompletną strategią inwestycyjną, czyli tytułem tego szkolenia, jak odczytywać czyste wykresy, tego uczę cały czas na bieżąco, słuchajcie, jak inni traderzy wykorzystują rynek, jakie mają strategie, jakie mają wejścia w rynek, co ma sens, co czasami nie ma sensu, tak? Także trzy minuty dobiegają końca.
Także pokażę również wyniki, opinie niektórych traderów, co otrzymujesz konkretnie jako bonusy na tym szkoleniu. Słuchajcie, bonusy, jakie otrzymujesz, mają większą wartość niż samo szkolenie nawet. Także cena szkolenia to dziewięćset złotych, osiemset dziewięćdziesiąt dokładnie. E, Bonusy w postaci ostatniego szkolenia Zwycięskie Układy otrzymujesz o wartości ponad sześćset złotych. E, Kurs początkujący wideo, jeżeli jeszcze nie widziałeś, o wartości tysiąc dwieście złotych oraz kurs publikacji danych o wartości trzysta złotych, czyli słuchajcie, w jaki sposób wchodzić na danych makroekonomicznych, co to są za dane tutaj odnośnie walut, dlaczego rynek agresywnie czasami odwraca, w niektórych momentach strzela w dół, czasami na innych instrumentach, tutaj był gdzieś euro-dolar, wybija się bardzo agresywnie do góry, to są właśnie publikacje danych, słuchajcie. Także co jeszcze e, odnośnie tego szkolenia, co otrzymujesz? Te pakiety szkoleniowe, czyli jest to uzupełnienie całości, którą przekazujemy, jak również możesz bezpłatnie zapisać się na to szkolenie. Bez żadnych haczyków, tak? Jedyna sprawa to musisz otworzyć nieduży rachunek realny w T M S, czyli w T M S Connect albo GoForex platformie, która ma MetaTrader, czyli normalnie tak jak wszędzie na MetaTraderze możesz otworzyć sobie rachunek, e, wpłacić co najmniej trzy tysiące złotych, e, wy-, wykonać jedną transakcję, żeby aktywować ten rachunek i to wszystko. Otrzymasz wtedy cały pakiet szkoleniowy, e, otrzymasz szkolenie na żywo, poprzednie szkolenie na wideo, wszystkie te kwestie, a także wsparcie ze strony forexyestrader, także będziemy spotykali się dalej na bezpłatnych spotkaniach webinarowych, specjalnie dla klientów, którzy otworzą rachunki tutaj Forex e, University. Także zapisało się już sporo osób, kilkadziesiąt osób jest już zapisanych, słuchajcie, na szkolenie. Liczba miejsc to sto osób. E, Zapraszam serdecznie, szkolenie rozpoczyna się ósmego maja. Pozdrawiam i do usłyszenia.